10 pytań przed urlopem, które sobie zadaj, właściwie to musisz sobie je zadać, żeby faktycznie odpocząć albo coś jeszcze szybko odpicować przed wyjazdem. Pytanie numer 3. Czy maksymalnie w ciągu 24 godzin ktoś reaguje na zapytanie bez Twojego udziału?
Kanał JBS Europe.
Praktyka zamiast teorii w sprzedaży, marketingu i zarządzaniu. Cześć, tu Chris Jurga z JBS Europe. No, pytanie już po urlopie, czy jeszcze przed? Bo dzisiaj bardzo ważny temat dla każdego właściciela firmy. Takie pytania, czy twoja firma oddycha, kiedy ciebie nie ma? Czy działa tylko wtedy, gdy jesteś na miejscu? No i czy może tak naprawdę potrafi działać sama, jak taki dobrze naoliwiony system? Dziś przejdziemy przez konkretną listę 10 sprawdzonych pytań, które dają obraz prawdy. <laughs> Nazywam to testem oddechu i dzisiaj przejdziemy przez niego razem. Zostań do końca, bo w zależności od wyniku dam też 3 jasne wskazówki, co można poprawić na już. Tak jeszcze przed urlopem, przed plażingiem, przed relaksem. No. Jeśli to brzmi interesująco, kliknij przycisk subskrybuj, no i dołącz do naszej społeczności. A jeśli z jakiegoś powodu nie możesz obejrzeć tego odcinka do końca i chciałbyś część merytoryczną w wersji PDF, napisz do mnie na adres biuro@jbseurope.pl. Chętnie Ci je podeślę. 10 pytań, które, no właściwie czemu 10? No 10, które każdy właściciel powinien sobie zadać. Możesz je sobie notować w trakcie, dodam je też oczywiście w wersji PDF. Odpowiadasz tylko tak lub nie. To lecimy. Pierwsze pytanie. Czy twój zespół wie, co robić bez pytania cię o zgodę? Pytanie numer 2. Czy posty i publikacje są zaplanowane i publikują się automatycznie bez ciebie? Pytanie numer 3. Czy maksymalnie w ciągu 24 godzin ktoś reaguje na zapytanie bez twojego udziału? Pytanie numer 4. Czy ktoś może wystawić fakturę lub zamówienie bez twojego loginu i hasła? Pytanie numer 5. Czy CRM przypomina o follow-upach bez twojej pamięci, na przykład automatycznie? Pytanie numer 6. Czy klient wie, z kim się kontaktować, gdy ciebie nie ma? Pytanie numer 7. Czy po powrocie z urlopu masz mniej niż 10 tematów na już? Mniej niż 10 tematów na już. Pytanie numer 8. Czy handlowiec może wystawić ofertę bez twojej zgody na rabat?
Pytanie numer 9. Czy zespół zna politykę rabatową i może ją stosować samodzielnie? I pytanie numer 10. Czy ktoś aktywnie działa nad nową sprzedażą, gdy ty jesteś offline? No. Policz swoje odpowiedzi tak. No i teraz szybciutko. Jeżeli masz między 8 a 10, no to masz firmę nie na etat, tylko ona działa, jest wszystko ok. Odpoczniesz. Jeżeli masz wynik 5 do 7, no to masz firmę, która działa trochę, ale to ty jesteś dźwignią. No tutaj trzeba będzie szybciutko coś poprawić. No ale jeżeli masz między 0 a 4, to masz poważny problem. Bez ciebie wszystko się sypie i staje. Ale spokojnie, nie chodzi o to, żeby mieć dychę na jutro i się tutaj stresować teraz straszliwie przed wyjazdem. Chodzi o to, żeby działać. Ja lubię działać, no to dlatego przygotowałem teraz kilka wskazówek, co możesz zrobić teraz. To są 3 konkretne ruchy, które możesz wykonać jeszcze przed urlopem, nawet jeżeli wyjeżdżasz, no powiedzmy pojutrze. Każdy z nich odnosi się do jednego konkretnego pytania z testu. Wybrałem takie 3 i każdy kończy się prostym testem wdrożeniowym. To znaczy, jeżeli masz 4 punkty i dobijesz te 3 i zadziałają, no to będziesz miał 7, czyli jest całkiem nieźle i jest duże prawdopodobieństwo, że odpoczniesz. Ruch numer 1 to odpowiedź na pytanie numer 1, znaczy odpowiedź, no, to jak to może być zorganizowane. Zrób szybko plan to do, in progress done, czyli to, co jest do zrobienia, to, co jest w czasie robione właśnie i to, co jest zrobione na czas swojej nieobecności. Jaki jest problem? Zespół nie wie, co robić bez ciebie. To usiądź teraz z kartką, podziel te zadania na nowe sprawy do odpalenia, na rzeczy w trakcie, na rzeczy do zakończenia. Po prostu je podziel. Potem spotkaj się z zespołem. Masz tutaj tą listę, pokaż ją zespołowi i mówisz tak: wyjeżdżam, jak wy byście to ogarnęli? No i każdy będzie zgłaszał jakiś pomysł. I na bazie tych pomysłów plus twoich sugestii robicie plan. Czyli co z tym zrobicie na tej kartce. Wtedy ten plan jest przede wszystkim ich i nie tylko twój. Przykład, taki zakład ślusarski, 8 osób, szef rozrysował 9 tematów, nigdy tego wcześniej nie robił. Tam reklamacje, odbiory, zamówienia i okazało się, że każdy wziął jakiś swój obszar i po jego powrocie wszystko było ogarnięte. Jak to przetestować u siebie? No, zrobisz tą kartkę, rozrysujesz, no to teraz poproś jedną osobę, żeby jutro rano bez ciebie opisała status 3 kluczowych tematów. I jeśli to zrobi według twojego arkusza, masz 1 punkt do zestawienia i do wyniku. Super. Ruch numer 2 to jest odpowiedź na pytanie 6, czyli co tutaj można poprawić. Nagraj krótki filmik i zrób szablon SMS. W sprawach technicznych kontakt do tam osoby X, a w sprawach wycen kontakt do osoby Y. Wrzuć to do autorespondera, do maila, do stopki. Fajnie jak tam opiszesz, że masz pełne zaufanie, że super, że tam ktoś, komu to powierzasz, to na pewno zrobi po prostu kawał dobrej roboty.
Krótki przykład, też firma produkcyjna, 12 osób, szef nagrał taki filmik, który leciał automatycznie z maila, a jak dzwonił do niego obcy numer, to wysyłał najpierw szablon SMS-a. Niestety nie mogę odebrać teraz, jeśli to coś pilnego, proszę o kontakt z osobą X lub opis krótkiej sytuacji SMS-em, postaram się pomóc. Efekt? Zero takich rozmów na zasadzie ej, no w zasadzie coś potrzebuję, ale chciałem pogadać, nie wiem, przetestować i tak dalej. Wszystkie te tematy, które były w miarę pilne, to trafiały do tej wskazanej osoby. Nie pojawił się żaden SMS z opisem, że hej, to jest mega pilne, no jesteś mi zdecydowanie niezbędny. Pierwszy raz szef tej firmy produkcyjnej po prostu odpoczął. No i ruch numer 3. To fajnie pomoże Ci w przypadku odpowiedzi na pytanie 7, tam jeżeli masz jakiś problem. No zrób listę, co poczeka, co ma się toczyć, co nie może się wywrócić. I problem to znowu jest taki, że po powrocie masz po prostu 28 tematów na już. Ty wyjechałeś, no i teraz jak wracasz, to już się boisz poniedziałku, no bo <laughs> zaraz jak no to ciebie spadnie, no to po prostu umrzesz. Co z tym zrobić? Podziel sprawy na takie 3 kategorie. Natychmiast to są krytyczne, do twojego powrotu są ważne, ale nie takie pilne i do delegowania. Może wykonać je po prostu zespół. Mieliśmy tam te to do i tak dalej, zespół się w tym spokojnie ogarnie. Udostępnij na tablicy fizycznej, może to być na WhatsAppie, możesz to na Slacku zrobić, możesz taką kartkę też powiesić, przypiąć po prostu gdzieś tam w firmie. I przykład, firma CNC, 20 osób. Szef stworzył też taką listę, zrobił zielone, żółte, czerwone światła, no to zgodnie z tym, co tutaj sobie opisaliśmy, czerwone to było coś takiego, co było natychmiast bardzo pilne i palące. No i w ten sposób dzięki temu miał zdecydowanie mniej niż 10 tematów czekających na niego koniecznie w tym samym dniu, w którym tylko przekroczył próg swojego zakładu. Jak to przetestować? Poproś zespół, poproś te osoby, które zaprosisz do tego zadania, żeby przed końcem dnia wpisali swoje zadania w taką odpowiednią kolumnę. I jeśli większość tych zadań trafi do kategorii 2 i 3, czyli to są ważne, ale niepilne, albo takie, które można zdelegować, to masz ten punkt zaliczony. No nie musisz wszystkiego robić naraz. Zrób choćby jeden z tych kroków, testuj, rozmawiaj też z zespołem, no oni mają cię zastąpić, ucz zespół działać sam bez ciebie, no to jest już element po prostu systemu. Jeśli masz w odpowiedziach maks 6 punktów, to myślę, że to moment, żeby zbudować taki system. Jeśli oczywiście chcesz, to pomogę Ci go zaprojektować, omówić najpierw, a potem wdrożyć. Żeby zrobić ten pierwszy krok, no to wystarczy, że po prostu zapiszesz się na bezpłatną konsultację. Masz linka w opisie, to jest chwila rozmowy, już będziesz wiedział, czy warto to rozwijać, ewentualnie w którym kierunku. A jeśli te podpowiedzi to są wystarczające, zrobiłeś, przetestowałeś, to super, to ja teraz tylko podsumuję, o czym dziś tak naprawdę było.
Jest test, zrób go, jeśli go nie zrobiłeś teraz albo odpowiadałeś tylko tak, no powiedzmy sobie sporadycznie, to zrób go, zobaczysz, zajmie ci 2 minuty i <laughs> będziesz miał lustro, będziesz widział prawdę. Dwa, no to były 3 ruchy, które wykonać, żeby sobie trochę podbić wynik w tym wyniku testu, no czym tym samym skoczyć na taką może siódemkę, może nawet ósemkę, jeżeli masz 5 punktów, byłoby idealnie. No. Natomiast no po prostu jest to szansa na to, żeby coś jeszcze szybko udoskonalić, pracując z kartką, pracując z długopisem, pracując tylko krótką rozmową ze swoim zespołem i nie martwić się tym, kiedy będziesz wbijał parawan do piasku, kiedy będziesz grał w tenisa plażowego albo po prostu pływał i się relaksował. Jak zrobisz te 3 ruchy, spróbujesz, no to proste zadania, to daj znać, jak ci poszło. No i pamiętaj, dziś to najlepszy dzień, by niczego nie odkładać na jutro. Do zobaczenia w następnym odcinku i udanego urlopu. To już koniec tego odcinka. Ale jeśli ten materiał Ci się podobał i czujesz, że wnosi wartość do Twojego biznesu lub codziennych działań, zasubskrybuj nasz kanał. Każdy tydzień to nowy odcinek pełen praktycznych wskazówek, narzędzi, no i sprawdzonych metod, które możesz od razu zastosować w praktyce. Kliknij subskrybuj, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych nowości. A jeśli chcesz więcej takich treści, daj znać w komentarzu. Razem możemy stworzyć coś naprawdę wyjątkowego.